Kilka dni przed końcem roku szkolnego.
Zobaczę coś na YouTube. Kurde, dlaczego mój syn zmienił nazwę na Lisiu i to jest nienormalne, idę do niego. Dziecko, czemu nagrywasz na YouTube i nagrywasz filmiki na moim koncie i subskrybujesz Lisia i Krzyśka? Pozwolenia nie masz, a masz dopiero 9 lat.
Mama, nie bierz przykładu ze mnie, bo nagrywam World TV, ASHAD 3 pyta się, czy ty jesteś mamą Lisia.
W życiu. Mamą Lisia jest Małgorzata X, oddaj telefon albo dzwonię do ojca, aby ci dał karę do 13 roku życia.
Nie.
Jezu, co mój syn robi? Dobra, Asia, już jadę. O co chodzi?
Mój syn korzysta długo z mojego telefonu i to jest absurdalne.
Skąd znasz te informacje?
Lisiu pisał na swoim fragmencie emisji, że na live'ie Serek Gaming mówił o tym.
Jutro go biorę do szkoły, koniec z tym.
Dzień dobry, dzieciaczki. Otwórzcie podręczniki na stronie 70.
Okej.
Ej.
Co?
Widziałam live'a, gdzie Serek Gaming V2 i 0 mówił, że ty cały czas jesteś na mamie telefonie.
Że co? Nie no. Ja zaraz wracam do domu.
Wiesz, że syn Asi Gierczak ma karę.
Ano tak, dostał i dobrze. Ten pan Tadeusz taki jest, bo pisze z D. U ciebie napisał, a od kiedy fikcje mają partnerów handlowych? XD.
Ano pamiętam, jedziemy do domu Asi Gierczak.
Dzień dobry.
A ty to kto?
Krzysiek TV. Współpracownik Lisia.
Chciałbyś herbaty się napić.
Nie dzięki, ja lecę do pani syna. Witaj.
Czemu obrażasz mnie z Lisiem?
Nie twoje interele.
Właśnie, dlaczego piszesz takie coś jak na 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 na. Kąpię się. I dlaczego się podszywasz i niedługo Dewastator RTV zrobi na ciebie disa.
Synie ej Joanny Gierczak. Usuwaj ten kanał, bo ty i podszywasz się połud Lisia. Wypier gwiazdka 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 J z YouTube'a. Bo spamisz żaż pod filmem. Lisia i Krzyśka. Wyjepieprzaj kij do się, bo cię usunę.
Kto nagrał disa na mnie? Zaraz wjadę pod dom Dewastatora RTV. Ty śpiewaku disa 1.
Zastanawiasz się, co przyniesie nowy rok? Mnóstwo radości, nowych znajomych i niezapomniane chwile. Dzięki Samsungowi Galaxy S Advance z niezwykłym wyświetlaczem Super AMOLED teraz w Play za 0 zł w noworocznej formule.
Play.
To świetnie. Do zobaczenia.
Małe firmy polecają sobie nowe taryfy w Erze Biznes z największą liczbą darmowych minut do wszystkich sieci oraz nowoczesny telefon Sony Ericsson K770i już za złotówkę. Era Biznes. Możesz więcej.
Gorgowi jeszcze znaleźć fajne gry i poradniki. Zapraszam do subskrypcji. Dobra.
Tacie wziąć węgiel.
Ale przecież my mamy kaloryfery.
W Kauflandzie wszystko na grilla i do grilla. Kiełbasa śląska Morliny za 8,88. Ketchup Kotlin łagodny lub pikantny za 5,55. Kaufland. Dla mnie w sam raz.
CZB9 Box podkreślenie DRVAW202 UY9 Love. Było do tej pory nieznanym pasmem. Nikt nie wiedział, co tam jest. Ale tam jest Kacper Gaming i znajdziecie tam poradniki i gry, filmy za grosze, rozrywka za grosze, dokument za grosze, informacje za grosze, bajki za grosze. W nowym cyfrowym lisiu wszystko masz za grosze. W gratisie otrzymasz najnowszy zestaw satelitarny i dekoder premium 4K. Cyfrowy lisiu.
Dzień dobry.
Cześć, co taki masz głos?
Jaki głos? Normalny. Po prostu czuję się emo. No co, nie podoba ci się? Nie akceptujesz tego?
Nie no, okej, jak sobie chcesz. To twoje życie.
Doszłam do wniosku, że mam cichą i zamkniętą w sobie naturę. Nie obchodzi mnie, co myślą o mnie inni, nie lubię ich i w ogóle nikogo nie lubię. Ciebie też czasami nie lubię. Świat cierpi na poważną chorobę i pijanym ściegiem sunie ku autodestrukcji, a my jak pasożyty suniemy wraz z nim w bezdenną otchłań rozpaczy.
No dobrze, ale wiesz, że nie tak łatwo być emo.
Emo się jest albo nie i koniec. Co tu może być łatwego czy trudnego?
Musisz nosić odpowiednie ubrania, ufarbować włosy na czarno i kolorowo, zacząć się malować. Nie wystarczy na ciemno się ubrać. Te kwiatki muszą zniknąć na przykład. Musisz nosić czarne, zniszczone trampki.
Jak to? Myślałam, że liczy się wnętrze.
Nie możesz już nigdy założyć na siebie niczego różowego.
No dobra, to ja już nie będę emo.